Good food, good mood, blood in circulation. One
Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj porozmawiamy sobie na temat VAT-u oraz PIT-u, czyli dwóch podstawowych podatków, które płacą przedsiębiorcy. W sumie to nie tylko przedsiębiorcy, bo każdy z nas tak naprawdę w ten czy inny sposób płaci te podatki. No i generalnie głównie jeśli chodzi o VAT, to bardzo często początkujący przedsiębiorcy nie do końca rozumieją, o co z tym VAT-em tak naprawdę chodzi i jak ten VAT się liczy, jak się ten VAT rozlicza na koniec miesiąca, więc chciałbym Wam dzisiaj to jakoś najprościej jak potrafię wytłumaczyć. Najlepiej to będzie chyba zrobić na przykładzie, czyli zakładamy, że prowadzimy działalność i jesteśmy płatnikiem VAT, ponieważ no nie wszyscy muszą być płatnikami VAT, szczególnie nowe firmy, które nie przekroczyły jeszcze pewnego progu przychodów, nie muszą rejestrować się do VAT-u i nie muszą rozliczać VAT-u. Wtedy wystawiają tak zwane faktury bez VAT. Ale zakładamy, że na potrzeby tego odcinka, że jesteśmy firmą, która płaci VAT. I teraz jak to rozliczać? No więc tak, przykład. Kupujemy sobie jakiś produkt na sprzedaż, tak, zakładamy coś firmą handlową. Kupujemy produkt na sprzedaż i płacimy za niego w hurtowni 100 zł netto. Dla łatwego liczenia jest to równe 100 zł netto, 123 zł brutto, tak? Ponieważ do tej kwoty netto doliczany jest VAT w wysokości 23%, więc płacimy przy kasie 123 zł brutto. I teraz sprzedajemy sobie ten produkt i też dla łatwego liczenia sprzedajemy go za 200 zł netto, czyli 246 zł brutto, tak? Po doliczeniu 23% stawki VAT. No i teraz tak, jak obliczyć VAT i jak obliczyć PIT od takiej transakcji? Jeśli chodzi o PIT, no to PIT to jest podatek od tego, co zarobiliśmy, tak? Czyli od naszego zysku netto. Czyli od 200 zł netto kwoty sprzedaży odejmujemy 100 zł netto, czyli koszt zakupu. Różnica to jest nasz zysk, czyli 100 zł netto. I od tego zysku musimy odprowadzić podatek PIT w wysokości, no powiedzmy 19%. Tutaj procent to jest zależny od tego, jak się rozliczacie, czy rozliczacie się na zasadzie skali podatkowej, czy na zasadzie podatku liniowego. No to jest albo 19, albo tam inne stawki.
Więc tutaj mamy łatwą sprawę, 19 zł to jest PIT w przypadku tej transakcji. Teraz jak to wygląda z VAT-em? Jeśli chodzi o VAT, no to VAT musicie traktować jako takie pieniądze, które nie są wasze. To są pieniądze, którymi obracacie, przyjmujecie je sprzedając coś oraz płacicie ten VAT komuś, kupując coś, ale tak naprawdę te pieniądze nie są w ogóle wasze. Wy musicie się z nich rozliczyć na koniec okresu rozliczeniowego, czy to jest miesiąc, czy to jest kwartał, na zero. No więc tutaj patrzymy, jak to w naszym przykładzie by wyglądało. Sprzedaliśmy sobie towar za 246 zł, 200 zł netto, 46 zł to jest kwota tego VAT-u. Czyli przyjęliśmy od kogoś 46 zł VAT-u i ten VAT należy odprowadzić do urzędu. Ale w międzyczasie kupiliśmy też produkt i w tym produkcie zapłaciliśmy za niego 100 zł netto, 123 zł brutto, czyli zapłaciliśmy 23 zł VAT-u. Także wydaliśmy w tym miesiącu 23 zł VAT-u, przyjęliśmy 46 zł VAT-u. Odejmujemy 46 minus 23, mamy 23 zł VAT-u, tak powiem, za dużo u siebie na koncie. I te 23 zł musimy oddać do urzędu. Działa to też oczywiście w drugą stronę, czyli przykładowo, jeżeli byśmy, nie wiem, zakupili 10 takich produktów, tak, no to byśmy mieli, załóżmy 230, na szybko liczę, 230 zł VAT-u zapłaconego w hurtowni, a no, sprzedaliśmy jedną sztukę, czyli przyjęliśmy od kupującego tam 46 zł, nie? No to znowu teraz w drugą stronę. Ta różnica, czyli wydaliśmy więcej VAT-u niż przyjęliśmy. Więc w tym przypadku ta różnica, możemy się ubiegać o zwrot tej różnicy z urzędu. Słyszałem też, że można jakoś tam przeksięgowywać taki VAT na poczet rozliczeń podatkowych w kolejnych miesiącach. Ja akurat nigdy takiej sytuacji nie miałem, żeby musieć składać prośbę o to, żeby dostać zwrot VAT-u. Generalnie ten zwrot VAT-u kojarzy nam się zazwyczaj źle, bo kojarzy się z jakimiś tam karuzelami VAT-owskimi i tak dalej, ponieważ właśnie one wykorzystują ten mechanizm. Wykorzystują ten mechanizm w taki sposób mniej więcej, że no gdzieś tam jest wystawiona jakaś faktura lewa najprawdopodobniej.
z dużą ilością VAT-u. No i jakiś tam przedsiębiorca nieuczciwy próbuje taką fakturę przedstawiać, której nigdy nie zapłacił zapewne. Przedstawiać gdzieś tam w urzędzie i prosić urząd o zwrot nadpłaconego VAT-u. Ale to już jest przestępstwo, tak? Więc tutaj o tym w ogóle nie mówimy. Ale niemniej jednak, że właśnie takie przestępstwa występują, no to urzędy bardzo dobrze to, bardzo dokładnie to sprawdzają, więc najczęściej, jeżeli będziecie się ubiegać o zwrot VAT-u, to również dostaniecie w gratisie kontrolę. Więc tak to mniej więcej wygląda. No starałem się wytłumaczyć Wam, jak liczyć ten PIT i VAT najprościej jak potrafię. Jest takie powiedzenie, że jeżeli nie jesteś w stanie wytłumaczyć czegoś trzylatkowi, to tak naprawdę sam tego do końca nie rozumiesz. Więc gorąca prośba, żebyście i wy mnie ocenili, dajcie znać w komentarzu, czy zrozumieliście to, co tłumaczyłem, czy było to jasne i klarowne. Gorąca prośba też o jakieś propozycje tematów, które mógłbym poruszyć, które by Was ciekawiły, o czym byśmy mogli sobie porozmawiać. Na dzisiaj to wszystko, tak naprawdę krótki odcinek, no bo i temat jakoś niewielce wymagający. Dajcie proszę, proszę łapkę w górę, jeżeli uważacie, że ten materiał był wartościowy. Życzę Wam wszystkim miłego dnia. Trzymajcie się i do usłyszenia wkrótce. Na razie, hej!